Hej, witam Was w kolejnym filmie. Y, Dzisiaj część druga F X-ów, czyli porozmawiamy sobie o F X-ach y, dimmerów, kolorów, czy na przykład beamów oraz jak te F X-y możemy zapisywać jako palety. Także zapraszam do oglądania. Y, Na początek porozmawiamy o F X-ach y, dimmerów, czyli prawdopodobnie tych najbardziej zaraz po pozycjach użytecznych, czy no, no zależy, jaki to ma styl świecenia, ale no F X-y, jak i pozyc- y, F X-y dimmerów czy pozycji no są takimi najpopularniejszymi. Y, Od razu zaznaczymy sobie grupę M K dwa spotów, dodamy F X-a, tym razem zamiast pozycji wchodzimy w Intensity. Jak widzicie, mamy tutaj parę y, przykładowych F X-ów, tym najpopularniejszym, na którym możemy robić najwięcej takich najlepszych, nazwijmy to, rzeczy jest Dimmer Chase. Jak widzicie, on y, podstawowo sobie po prostu przechodzi od lewej do prawej, tak? Wyłączymy X-Fade'a, czyli ten fade nasz. Jak widzicie, on po prostu idzie sobie, ten kierunek jest forward, czyli od lewej do prawej przechodzi. Jeszcze sobie tylko wezmę y, i zrobię im yy, locate'a, skliruję i teraz jeszcze raz wam to pokażę, bo tam była jakaś pozycja dziwna. Tak, i jak widzicie, najłatwiej bez, y, jak wyłączymy X-Fade, dodamy na zero, to najlepiej to widać, jak on przechodzi. Y, oczywiście no możemy sobie tą szerokość tego F X-a zmieniać, mogę na przykład dać na dziesięć procent, teraz będzie tak po jednej głowie przeskakiwać, ale mogę też dać na siedemdziesiąt procent, no to już w własnym zakresie musicie robić, jak wam się podoba. Y, mogę oczywiście zrobić na przykład podwójne party. W tym przypadku, jak widzicie, on przeskakuje, damy tempo na przykład sekundę i przeskakuje sobie między dwoma partami. Jeżeli na przykład damy zero partów, ale damy sobie podwójne segmenty, no to będzie po dwa segmenty przeskakiwać. Teraz na przykład damy szerokość trzydzieści procent, czy nawet mniej, dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia procent. O, i teraz widzicie, że po dwie głowy on sobie skacze, tak? I dodaje po te dwie. Jak damy segment na trzy, no to jest po trzy. Y, oczywiście tutaj ten size y, w tym F X-ie to się tyczy yy, nie szerokości, czy jakby rozmiaru tego F X-a, tylko to się tyczy y, intensywności świecenia, tak? Czyli jeżeli damy go na zero, no to, to nie ma tego, tak? Jeżeli damy na pięćdziesiąt, to świeci na pięćdziesiąt procent, jeżeli na sto, no to na sto. Także żeby to was nie myliło. Y, kolejna rzecz.
Tak jak mówiłem, w, w przypadku y, dimmera jest łatwiej wytłumaczyć, czym jest plus, minus i absolute i normal w tym, y, w tej zakładce add. A więc tak, jeżeli ja, widzicie na ten moment, to mamy y, w tym momencie plus, czyli on jakby dodaje nam, tak? Czyli y, na ten moment ja nie ustawiłem żadnego intensity na, y, na te głowy, czyli on dodając dimmera, no to dochodzi do od zera do stu. Jeżeli damy na normal, to na normalu jest to, on chyba sobie, nie, nie pamiętam, czy sam dobiera, czy, czy na jakiej zasadzie to działa. Ogólnie ja polecam robić plus, minus albo absolute, żebyście byli w stu procentach przekonani, jak to rzeczywiście działa. Teraz jeżeli damy na minus, no to nic się nie dzieje. Dlaczego nic się nie dzieje? Dlatego, że nie ma od czego odejmować. I teraz tak, jeżeli chcemy, żeby ten minus nam zadziałał, to dodamy sobie intensity na full. Teraz damy F X-a. Jak widzicie, w tym momencie ten F X nie działa, ponieważ jest wybrane na plus, czyli no, jak jest na full, no to nie ma do czego dodawać. Jak damy na minus, teraz działa. A czym jest A B S, czyli absolute? Absolute y, działa na zasadzie, to jest jakby plus i minus. Czyli teraz tego nie widać, ale on ogólnie jakby y, teraz to nie działa, dlatego że ja mam wybrane y, te M K dwa, y, czy ja jakby mam w tym programatorze intensity na full, więc jakby ten F X nic nie zmienia i nie nadpisuje tego, ale absolute jakby on sobie na bazie tego, czy jest intensywność, czy jej nie ma, to on sobie sam wybiera po prostu co, co ma być, tak? Czyli jest albo minusem, albo plusem. I teraz tak, y, jak zapisać y, sobie te F X-y, na przykład, że żeby potem, załóżmy, tworząc, y, no, załóżmy mamy jeden fajny F X na pozycję i chcemy go zapisać, żeby potem tworząc cue, w których, nie wiem, dodajemy inne beamy, inne kolory i tak dalej, to żeby ten F X zawsze był ten sam. Jak widzicie, mamy tutaj obok tych grup Intensity, F X, yy, właśnie pozycji i tak dalej, mamy paletę, yy, ten przycisk F X i tutaj no mamy po prostu paletę F X. I teraz w tym momencie zapiszemy sobie jakąś paletę, na przykład weźmiemy y, M K dwa spoty, damy Intensity, Dimmer Chase, zapiszemy jakiś taki najprostszy i damy ten absolute na, yy, na tym adzie, żeby zaraz wam pokazać, o co chodzi. I damy fade na sto, y, na zero procent, żeby było widać, że ten F X działa rzeczywiście. No i teraz klikamy record. Nie wiem, zapiszę sobie to jako dim chase. No i mamy paletę dim chase. Jak teraz to odpalę, no to ten F X sobie chodzi, tak? Teraz czym jest ten absolute, tak? Jak, jak to rzeczywiście działa?
Wybieramy sobie M K dwa spoty znowu, dajemy im int full, zapiszemy sobie to jako M K dwa, załóżmy tutaj jako Cue na playback. Jak widzicie, one sobie świecą. Teraz dajemy F X. Jeżeli odpalimy ten F X, no to jak widzicie, on sobie a-, automatycznie odejmuje. Y, teraz jeżeli to skliruję, wywalę tą intensity i dodam ponownie, to widzicie, znowu on i tak działa. Także niezależnie, czy jest coś nałożone na naszych głowach, czy nie, no to on sobie po prostu chodzi i działa, tak? Y, w tym przypadku F X-y, które są zapisywane na paletach, tak jak wszystkie inne palety, one zapisują się w programatorze, czyli jeżeli ja sobie odpalę ten F X programat tutaj, no to on jest w programatorze w takiej sytuacji. Y, I co to nam daje? Y, daje nam to to, że jeżeli będziecie korzystać z F X-ów z palet, y, daje nam to to, że w tym momencie odpalając M K dwa i odpalając sobie Dim Chase'a, czyli ten F X, to mogę na przykład sobie kliknąć pięć, czyli pięć sekund, kliknąć clear i teraz on w pięć sekund będzie nam się wygaszać ten efekt. Jak widzicie, powoli się wygasza, aż idzie do tej pozycji, gdzie jest wyklirowany programmer, czyli nie ma zno-, już tego efektu, a te światła świecą, no bo mamy tutaj pod Q, tak, ten intensity. Y, kolejna rzecz, czyli, y, w przypadku kolorów dodajemy sobie F X, wchodzimy w kolor. Jak widzicie, tutaj macie już, y, parę gotowców, czyli przechodzenie na przykład pomiędzy C M Y. Tylko teraz, y, żeby to było widać, no to musimy sobie dodać y, locate'a. No jak widzicie, on sobie tutaj na gotowcu przechodzi tęczą. Oczywiście no to są takie bardzo proste gotowce, no bo jeżeli chcecie coś bardziej zaawansowanego, to musicie po prostu sobie mieszać tu w opcjach. Y, ale w tym momencie oczywiście, żeby teraz usunąć tego F X-a, mogę na przykład kliknąć remove i tyle. I mogę dodać kolejnego. Y, weźmiemy sobie na przykład dwa kolory i teraz jak widzicie, tutaj macie do wyboru kolory, które macie w paletach koloru. Zaraz wam pokażę te palety. Weźmiemy sobie na przykład biały, no i czerwony. Jak widzicie, on sobie będzie przechodzić. I tutaj te kolory są wszystkie tu, które macie w zakładce kolorów zapisane. Yy, no i teraz możecie na przykład znowu X-ray dodać na zero i będzie sobie po prostu przeskakiwać. Możecie dać znowu na przykład, yy, nie wiem, dwa party i będzie sobie takie przechodzenie pomiędzy dwoma. Trochę to przyspieszymy, żeby było widać bardziej. I sobie będzie skakać ten kolor. No po prostu to jest kwestia już waszej, waszej wyobraźni i, i tego, co chcecie osiągnąć, i po prostu wtedy trzeba sobie po, pobawić się tymi ustawieniami tych F X-ów i opcjami, żeby, żeby dojść do tego, co chcecie. Y, na czym dzia-, y, jak, mm, jak stosujemy, y, F X-y na przykład na beamach? Y, po co one są i rzeczywiście, y, co one nam dają?
Damy sobie locate'a, yy, znowu na M K dwa i pokażę Wam na przykład to na przykładzie zooma. Wchodzimy w beam, wybieramy sobie tutaj to beam i możemy sobie na przykład wybrać y, beama narrow i wide, czyli wąski i szeroki. Jak widzicie, teraz on jest bez X-Fade'a, więc sobie tak przeskakuje, ale możemy na przykład zrobić coś takiego i jak widzicie, on sobie lata tak płynnie, fajnie na, na właśnie tych dwóch beamach, tak? I dlaczego pokazuję to na dwóch beamach? Dlatego, że tutaj te palety możecie sobie po prostu sami wybrać, ponieważ jak widzicie, tutaj też macie gotowy efekt nazwany Zoom Chase i jak widzicie, to działa bardzo podobnie, ale tutaj działa to w ten sposób, że to idzie prawdopodobnie od tych wartości zero do dwustu pięćdziesięciu pięciu, więc w tamtym przypadku po prostu możemy sobie te palety zoomów zapisywać tak, jak chcemy i mieć te wartości, które chcemy, bo może nie chcemy mieć na przykład od zera albo na dwieście pięćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o kontrolowanie prędkości, rozmiarów, czy tych właśnie F X-ów, czy intensywności świecenia świateł, to na ten temat porozmawiamy sobie w następnym filmie. Tam wytłumaczę Wam, czym są group mastery i jak kontrolować suwakami to, co robicie. Także dzięki za oglądanie, zapraszam do pisania pytań, komentarzy i widzimy się w następnym filmie. Cześć!